Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie z Konstanca Nowodari na plaży. Ostatnio w tym miejscu dokładnie kończyłem poprzedniego vloga i postanowiłem, że to jest idealne miejsce, żeby zacząć nowego. Tutaj spędzamy naszą Wielkanoc w Rumunii, także dużo się będzie działo, dużo po prostu będziemy mieli różnych zajęć, aktywności nad morzem. I co, myślę, że będzie naprawdę fajnie i super. Tutaj jest właśnie Karim, który biega sobie po plaży razem z Aną, robi tak zwane małe bęc <laughs> do piasku, tak, i szczęśliwy właśnie, szczęśliwy Karim. To jest właśnie uśmiechnięty Karim, tak, dobrze. Zapraszamy, tak, wakacje. <laughs> Tak, zapraszamy Was na ten dzisiejszy film. Spotkaliśmy tutaj takich państwa. Pan jest z Australii, tam chwilę porozmawialiśmy, pani z Francji. Także świat jest taki normalnie mały, ludzie przyjeżdżają. Nie wiem, czy są tu na wakacjach, czy po prostu tutaj mieszkają, jakoś nie spytałem jeszcze, ale tam tak z 2 minuty porozmawialiśmy, parę zdań wymieniliśmy. No i co, było naprawdę sympatycznie, a ja jeszcze idę wam tutaj pokazać, jak wygląda morze. Karim cały jest w piasku, cały się tam wybawił, tak? Razem z dziewczynką od tego pana z Australii i tej pani z Francji. I teraz podeszliśmy tutaj, żeby mu trochę opłukać ręce, żeby ten, ale fale podpływają i ja muszę uważać, żeby mi butów nie zamoczyło, bo ja już dzisiaj sobie tak zamoczyłem buty i mam jeszcze jedne na zmianę, no ale takie szmaciane <laughs> i one są łatwo przemakalne. Już umyty Karim, tak? No to dobra. Chodźmy w takim razie.
Karimora.
Karim Mora. Ten biedny kotek wyglądał na zagłodzonego, ale widziałem, że tam pani miała jakieś jedzenie i chciała mu coś dać, nie wiem co, ale liczy się gest i fajnie. Ja muszę kupić też jakąś taką karmę jutro, jak pójdziemy na zakupy. Jak to będę łaził, to po prostu będę miał ze sobą, czy w wózku, czy gdzieś tam sobie schowam i jak zobaczę tego kota albo jakieś inne biedne zwierzę, to będę dokarmiał, jak zawsze w Rumunii, no bo taki to jest taki przykry widok i popatrzcie się jeszcze, jakie tu auta stoją poparkowane, jakie fury normalnie, takie ten, co to za auto tam stoi, jakiś Bentley normalnie, Bentley, a tu jaki jedzie, popatrzcie się, jakie Ferrari chyba, Ferrari czy Lamborghini?
No, taki przejechał. Dobra, a my tu wracamy teraz już do domu. Karim sobie je coś dobrego, a ja w tym czasie też chcę mieć coś dobrego. Będę sobie popijał takie piwko, taki blond kozioł, którego przywiozłem z Bukaresztu. Mam jeszcze portera, ale który jest z Polski, żywiec porter, ale trzymam go na okazję taką, żeby w spokoju sobie go wypić na plaży. Ale to jutro. Jutro też jest dzień. A dzisiaj taki kozioł do szklaneczki tutaj. Troszkę sobie nalać, tak. Na balkonie. Widok na morze tam przede mną. Widzę morze, także co może być wspanialszego niż po prostu taka chwila spędzona tutaj. Wam życzę zdrówka przede wszystkim. Skol, norok i takie dobre naprawdę zimne piwko prosto do lodówki. Dobra, ja się tu będę rozkoszował teraz. Karim pójdzie sobie spać. No ja mam czas taki trochę dla siebie. Należy mi się też. A czemu nie? Tam jest widok na morze, coś pięknego i ja sobie popijam moje piwko, także jeszcze raz na zdrowie, norok, skol. Coś pysznego i ten widok tam robi naprawdę wrażenie. Jest ranek następnego dnia. Dzisiaj jest sobota, mylą mi się w ogóle dni. Co za dzień mamy? Co cię tam tak kasła, Karim? Idę właśnie z nim się przejść. Idziemy tutaj pewnie na plażę, bo gdzie byśmy mogli pójść? Plaża jest po prostu blisko nas, to tam idziemy, Karim, tak? Tak? Chodź, idziemy na plażę, chodź. Chodź, będziesz tam selfie stickował na plaży, chodź. No i ten, mieliśmy dobre wielkanocne śniadanie. Zjedliśmy między innymi sałatkę, którą Anna zrobiła, taką warzywną. Z tych warzyw, które tam gotowałem w poprzednim vlogu, tak? Tak, jak robiliśmy przygotowania. Oprócz tego to mięso takie też w słoiku, które ja robiłem, wołowinę, także było dobre. Do tego jakiś ser, który kupiliśmy w pobliskim sklepie z Sibiu. Mieliśmy dwa rodzaje sera, jeden taki słony, a drugi taki urde się nazywa i ten ser urde to jest taki no, jak nasz polski twarożek, coś w tym rodzaju. No, także, no i do tego jakiś pomidorek, zielona cebulka. Nie filmowałem tego śniadania, chcieliśmy po prostu zjeść w spokoju. Tak tylko mówię, że mieliśmy dobre rzeczy na śniadanie. No i co? Teraz czas właśnie na spacer. Jest ładna pogoda, jest naprawdę ciepło. No ciepło niby w bluzie jeszcze, bo rano to taki poranek, wiecie co, trochę chłodniejszy, ale jest naprawdę fajnie. I to morze, które jest przed nami, robi wrażenie.
Popatrzcie, Karim, doszliśmy do morza. Podoba ci się tutaj? Myślę, że ci się podoba. Wczoraj ci się podobało. Muszę wam powiedzieć, że jak Anna zobaczyła, że on chodził po tym morzu, myślałem, że dostanie ataku serca. Rumuni są naprawdę tak przyzwyczajeni. Widzę, moja Anna ma to samo, tak? Do tego ciepła, że musi być ciepło, że po prostu ciepło to nie wiem, jak musi być ciepło, nie wiem, żeby zamoczyć nogi w morzu, żeby cokolwiek zrobić i ten. Jak ja powtarzam, najlepsze atrakcje zawsze z tatą, bo w sumie Karim tak się cieszył, tak był po prostu uradowany, jak wchodził do tego morza, że po prostu ten, no. Tylko nie pamiętam, w którym vlogu to pokazywałem, czy to w tym, czy w poprzednim, ale bo nagrywałem tego samego dnia. Ale w każdym razie tak mi się podobało, tak Karim, jak biegałeś po morzu. Tak było naprawdę super. No i na początku, mimo że było to morze takie zimne morze, <laughs> to później się przyzwyczailiśmy i tak z dobre pół godziny tutaj ganialiśmy po tych falach, trzymałem go, miał trochę przemoczone to body takie, no ale trudno, no przebrało mu się w domu i tyle, tak, i nic się nie stało. Anna trochę spanikowała, ale no <laughs> było dobrze później, no. A co miałem jeszcze mówić? I w ogóle jak przyjechaliśmy i wtedy ja byłem tu z Karimem, to mówię a propos tego, jak Rumuni lubią ciepło i moja Anna też, ona, nie wiem, też jest taki charakter, tak, jeśli chodzi o to ciepło, że ona włączyła ogrzewanie i ja zobaczyłem, że to ogrzewanie przez przypadek dotknąłem kaloryfera. Ja mówię, dlaczego tu idzie ogrzewanie? Trzeba to natychmiast wyłączyć, nie? A nie, ona włączyła, na zdrowie, Karim, bo było 22 stopnie, ja chciałem, żeby było 23 w mieszkaniu. <laughs> Ja mówię, Jezus Maria, po co to ogrzewanie? Po co to ogrzewanie? No tak to jest. Rumuni lubią ciepło, nawet moja Anna. Ja wolę, jak jest chłodniej i ten. No ale cóż, tak się właśnie różnimy. Polska, Rumunia. Nie wiem, ale dużo Polaków też lubi ciepło, więc nie wiem, może ja tylko tak lubię, żeby nie było za gorąco. Jestem taki zimny chłów, jak ja to powtarzam. Dobra, będziemy sobie tutaj z Karimem teraz chodzić wzdłuż morza, ale dzisiaj nie będziemy się, przynajmniej nie w tym momencie zanurzać nogi, tak? Dopiero może później. Na plaży było fajnie, ale przejdę się teraz z Karimem tutaj promenadą i troszkę wam pokażę, jak to wygląda. Po lewej stronie jest taka knajpka, pizza bar. Wczoraj tutaj byliśmy i Karim sobie wchodził tutaj, bo zobaczył, że jest ładnie oświetlone. Tam są w oddali takie huśtawki wiklinowe i mu się podobało, to się pohuśtał trochę. Także takie miejsce. A tam po prawej stronie będę przechodził razem z Karimkiem, tak? I zobaczycie, będzie taka grecka restauracja.
Której w sumie nie polecam wam, ponieważ byłem tutaj w zeszłym roku razem z Aną i jedzenie było takie nie za specjalne. Wszystko ociekało tak tłuszczem, było takie, wiecie co, jakby nawet to mięso, ten kebab taki z gyrosa, to było takie, jakby ktoś, nie wiem, zanurzył wszystko w oleju. Nie smakowało nam. No i poza tym było tutaj też drogo, także będziemy wybierali jakąś inną opcję, żeby coś zjeść. O, i tu jest ten lokal, także jak coś, to tego wam nie polecam. <laughs> Ładne Porsche, które stoi i w ogóle dużo jakichś takich luksusowych samochodów, które tutaj poparkowały. Piękny Mercedes, BMW, a tam za chwilę będę przechodził. To będzie też jeszcze jedno BMW i za chwilę będzie też Bentley. Gdybyś, Karim, chciał mieć jakiś taki luksusowy samochód? Ja bym nie chciał. <laughs> Ja lubię praktyczne auta, a nie luksusowe. Tak, proszę. I tutaj, a tutaj znowu to BMW. Gdzie ten Bentley był? Tutaj mamy ładnego Bentleya. Jesteśmy na plaży, ale jest taki wiatr, że jest po prostu nie do wiary jakieś. Także nie będę dużo mówił, ponagrywam trochę tak z muzyką, żebyście zobaczyli, albo później skomentuję, jak to tutaj było dzisiaj na plaży. Zmieniliśmy miejscówkę i rozłożyliśmy się trochę dalej tam od morza, ponieważ nie wieje tutaj, jest tak trochę ciszej i spokojniej, także o tyle dobrze. Co wam chciałem powiedzieć, tam widziałem parawan normalnie, jeden parawan, pierwszy raz w Rumunii, parawan wstydu, ale jaja. Ja się zawsze nabijam z tych parawanów, wiem, posypią się tu komentarze, ja zawsze je krytykowałem parawany, ale na tym drugim kanale tutaj po raz pierwszy to mam okazję chyba skrytykować i dobrze, tak będzie. Parawany to są parawany wstydu. Żadne argumenty mnie nie przekonają do parawanów. Wiatr nie zabija, drodzy Polacy. <laughs> Karim sobie tam chodzi za mną. Ona rozmawia z rodzicami przez telefon i z nimi im pokazuje tam Karima, no to niech sobie po prostu tam siedzą, tak? A ja teraz pokażę wam, co mam tutaj dobrego. Tutaj wam pokażę. Otwarłem sobie właśnie takiego porterka, zobaczcie. Żywiec Porter. Nie robię im reklamy, bo oni mi nie płacą za to, ale po prostu przywiozłem sobie to piwo z Polski, bardzo dobre. Jeszcze w lutym je miałem tam w Bukareszcie, także <laughs> czekało na odpowiednią okazję, na odpowiedni moment. I ten moment nastał dzisiaj, po prostu chciałem w wyjątkowym jakimś miejscu się napić tego piwa. Plaża w Nowodali w Konstanca jest najlepszym miejscem do tego, przynajmniej jak dla mnie w tym momencie. I co? Na zdrowie, no rock skol.
Naprawdę coś dobrego, coś dobrego. Dobra, chillujemy sobie tutaj na plaży. A ty, Karim, co, pieska tu masz? Pieska? Ty byś poczuł prawdziwego pieska, nie jakieś takie szczekające na baterię. Masz otwieracz, pobaw się otwieraczem, tylko nie wyrwij sobie zęba. <laughs> Jednego z dwóch, które masz. <laughs> Rosną ci następne, już widać na górze, ale żebyś nie wyrwał te, co masz już, no. Dobra. I co tu masz za kabla od tego, tak? To są najbardziej interesujące rzeczy, dobra. Idziemy teraz coś zjeść, ale powiem wam, jest taki wiatr, nie do wiary. Ubrałem sobie bluzę, bo faktycznie teraz trochę tak wieje, a Karim <laughs> nie chce ubrać czapki. Cały czas ją zdejmuje, bo mi przeszkadza czapka. Dobra, chodźmy w takim razie. Idziemy coś zjeść, bo jesteśmy trochę głodni. Taki wieje wiatr, powiem wam, a zobaczcie, jakie tutaj ładne maki kwitną. Coś pięknego, uwielbiam takie maki. Będzie to widać? Mam nadzieję, że tak. Idziemy i specjalnie tak osiedlem z tyłu, bo po prostu tak wieje, że aż chcę normalnie głowę urwać. Jakby chciało głowę urwać, normalnie taki jest wiatr. I tak wam chciałem jeszcze pokazać, jak wygląda to osiedle w Nowodari. To są same wszystko nowe bloki, tak? Wszystko pobudowane jakiś czas temu, to jest taka nowa w ogóle wygląda dzielnica. No i różni się kompletnie od tego, co jest w Bukareszcie. Tutaj nie ma takich kontrastów, nie ma takich starych bloków. Bardziej gdzieś tam w innej części Konstanca to takie można spotkać. A tutaj wszystko nowe, wszystko ten pobudowane nie jakieś niewiele lat temu, także tak to wygląda ta okolica. A tutaj idzie Anna, która sobie tam podśpiewuje coś do Karima. Cześć. <laughs> Już teraz zeszliśmy w kierunku promenady. Obeszliśmy trochę właśnie tam z drugiej strony osiedla. Tutaj wieje oczywiście bardziej, no ale gdzieś w tym miejscu jest to miejsce, do którego chcemy iść kupić coś do zjedzenia. Tam widać morze, które jest tak wzburzone, które po prostu już szaleje. A tu idziemy my. <laughs> Wspólnie, rodzinnie w Mora. Idzie coś zjeść. Mora familia. Dobrze. Głodni, ale wcale nie źli. <laughs> Dobra. Zmierzamy do celu. Karimowi biednemu chyba piasek do oczów trochę nasypało im. Nie no, tak sypie tym piaskiem, no. Trzeba będzie iść drugą stroną, odwrócić wózek i iść po prostu. Wszędzie jest tyle piachu, tak sypie razem z tym wiatrem, że jakieś niedowiary. Mój mały, biedny piszk. Tak, powiem wam, szeleści mi piasek w buzi. <laughs> Normalnie gryzę piasek. No tak nawiewa tym piachem. Jakieś niedowiary. No ale co, takie są uroki pogody nad morzem. Konstanca, Nowodari.
Po prostu chcieliśmy, to mamy, przyjechaliśmy i spędzamy tu Wielkanoc. Ale ja się bardzo cieszę mimo wszystko, bo nie jest to Bukareszt, nie jest to ta rutyna, którą mieliśmy na co dzień, tylko zawsze coś innego, inne miejsce, inaczej się tutaj oddycha. A temu, co się tutaj stało, przybił chyba gwoździa i doszliśmy w pobliże miejsca, gdzie byliśmy pić ostatnio kawę, a tutaj będzie gdzieś ta grecka taka tawerna i stamtąd chcemy po prostu sobie wziąć coś do jedzenia. Proszę bardzo, a tutaj basen. Napełniają chyba wodą, bo jeszcze taki płytki jest. <laughs> Nie jesteśmy w środku w tym lokalu, ponieważ tutaj nie będzie nam przynajmniej wiało, także zaraz coś zamówimy dobrego do jedzenia. No, ciężko było tu się dostać w tym wietrze. No i dostaliśmy nasze zamówienie, już wam pokażę, co mamy. Ja mam takiego gyrosa z kurczakiem, a ona ma tą samą wersję, tyle że z carne de pork, czyli z wieprzowiną. Dobrze, no to nic. A Karim coś tam sobie będzie podjadał troszkę od nas. Proszę, Karim, pokaż, jak machasz czapką. Nie, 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 masz rację. Nie, po co ci ta czapka, po co ci czapka? <laughs> Tak, Karim, widzę, że ci się podoba tam plac zabaw, ten... Jak było w restauracji? To aż wózek wieje nam tutaj i odjeżdża. Taki wiatr jest duży, jedzenie było dobre. Pojedliśmy sobie. No i co? Czas teraz iść na spacer w tym wietrze, tak? Ty jesteś taki jak tata, nie chcesz żadnych czapek, po co ci czapki? No trudno, wieje to wieje, wiatr nie zabija, pamiętaj, tak, nie zabijaj. Sam se zdejmujesz tą czapkę. Co tam chcesz? Co? Na ten placyk zabaw? Ale te huśtawki nie są takie, kochanie, żebyś mógł sobie usiąść i ten, no spadłbyś z niej, z tych huśtawek. One muszą być takie z siodełkiem, bo ty jeszcze na takie nie siądziesz, nie będziesz siedział. No, ale widzisz, jak się dzieci bawią? No, chyba jesteś poruszony. Nie chcesz czapki, Karim? Dajesz mnie, żebym ubrał. <laughs> Ja mam ubrać twoją czapkę? Coś ty. Mama, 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 mama. Chciałeś tutaj kamerę? Ale krzyczysz, ale krzyczysz. <laughs> Ale sobie jaja robisz z tą czapką. Dobry jesteś, dobry jesteś. Tak, <laughs> i wyrzuciłeś ją tutaj. Jakby to mama widziała. <laughs> Poszła do łazienki, czekamy na nią, tak? <laughs> Karim, wiesz co? <laughs> Jeszcze cię to cieszy normalnie. Ale jesteś, wiesz co, nie wolno rzucać czapki, kochanie.